Witam Państwa, z tej strony Master of Puppets i witam na kolejnej edycji Króla Góry, tym razem na postaci Zegarmistrz Światła, purpurowy. Biorę właśnie skrzynki, zobaczmy, co tu poleci. Karakol, widzę psioniczny atak, no ciekawe, co tu mi da los. Mocne gemy. Czasami to jest przekleństwo, czasami dobrze. Astralny diadem znowu. Dobra, może być nawet. Pajęcza zbroja. Uuu, nie ma żadnej zbroi na maga dobrej. Niedobrze. O, buciki słabe. Krzyż zwycięzcy. No. Ekwipunek dzisiaj nie jest zbyt dobry. Dobra, co ja mogę z tego uzyskać? Astralny, pajęcza. Nie. I krzyżyk. Gemy. O Jezu. O, okej, dobra. Co w takim razie dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie astralny miecz. Czemu? Bo sobie wysoko podbiję max HP. No, muszę jeszcze wybrać atrybut. Więc w tej edycji będzie mieczyk. Astralny mieczyk. Dobra. A, idę jeszcze po bronię przecież. Dwa astralne miecze, czy są jakieś ciekawe? Nie, plus 0. No dobra. To mogło być lepiej. Dobra, więc tak. W sumie nie patrzyłem się na zdolności. Dobra, profil to jest profil na o to nie no, jak nie nekron, tylko wojownik. Zobaczmy takie coś najpierw. Może to, chociaż nie, raczej to będę używał. Nie mam tu nic. Dobra, czy na początku jeszcze prowizorkę wezmę, mitrilową zbroję. Dobra. No, zdolności no nie powalają. Ewidentnie. Karakol, okej. Drenujący atak, spoko. Psioniczny atak, no niech będzie. Magiczne uderzenie, niech będzie. A i to wszystko. Precyzja jakaś. Odbicie magiczne, dobra. Na maga mam. Nawoja. O, miałem takie wcześniej najwyraźniej. Nie, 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 sorry. To miałem kliknąć. Refleks drenuje, psioniczny atak. I precyzja, ale zaraz będę ją zmieniał, tak czy siak. Dobra, gemy. Nawoja są, tu pyk i dwa gemy HP, tyle gemów HP. Dobra, mało szczęścia, mało celności. Tak, więc no, trzeba podbić sobie trochę szczęście mimo wszystko.
Dwie te same. To jest po prostu losowość dość duża. Znaczy też trudno, żeby w losie dwóch broni coś wyjątkowego mogło nastąpić. No dobra, teraz tak. Muszę dobrać zdolności. Jaka zdolność będzie najlepsza? Pierwsza sprawa, no tym razem zobaczę, ile mam żetonów jeszcze. Dobra, 1200, a jeszcze profil na maga, właśnie. Muszę zaplanować sobie mniej więcej wydatki. No na maga ewidentnie to nie przejdzie. 3 gemy obrony magicznej potrzebuję co najmniej. Dobra, to jest plan. Więc tak, 3 gemy obrony magicznej. Zakup gemów poziomu drugiego. Obrona magiczna, o Jezus Maria, 85. A poziomu pierwszego 66. 9% różnicy, 10 punktów stat. Dobra, biorę poziomu drugiego. 3. Dobra. Wzięte 3. Ale co jeszcze zrobię? Włożę dwie obrony. Ha, żeby tak sobie podbijać trochę przeciwników. Te zbrojki są spoko. Dobra. Teraz trzeba powoli ulepszyć swój ekwipunek. To tak. Jak to zrobić, żeby to wyszło najlepiej? Mamy tym razem sporo wersji w podobnych części ekwipunku. No, ulepszę sobie to na +1. Okej, weszło. Teraz przetapiam, bo nadal tutaj podbicie jedynką, znaczy zerówką, daje mi skok plusa. Gdybym na początku połączył je, miałbym tylko +1 i następne podbicie do +2 byłoby droższe. Więc dlatego zdecydowałem się na ten ruch. Dobra, dużo w atak. No niekoniecznie to jest fajne, ponieważ preferowałbym w celność. Dobra, broń ubrana. Teraz tak, co jeszcze zostało? Czarcie buty. No to ulepszanie, przedmioty, czarcie buty, o jeden plusik. No coś tam doszło, 2 punkciki. Jest git. Na wojownika to jest cały ekwipunek, na maga jeszcze mytrilową zbroję, koralowy pierścień mogę ulepszyć. Mythrilowa zbroja jest kompletną zerówką. Ile weszło? No trochę punktów weszło. No to bierzemy mytrilową zbroję. I teraz jeszcze miałem ulepszyć koralowy pierścień. Dobra, w szczęście. No nie jest wybitny, ale mogło być gorzej. Dobra, więc tym samym zebrałem mniej więcej to, co bym chciał. A co jeszcze chciałem dołożyć? Jakąś zdolność specjalną na pewno. Czego mi brakuje? Nie to. Pokaż mi zdolności.
Pokaż mi ofertę, dobra. Defensywne natarcie. Myślę, że to jest najpewniej mój pik. Defensywne natarcie, ale co jest jeszcze? Koci zamach? Nie, bo nie potrzebuję luka. Silny cios nie, bo będzie nadpisywał pasywkę. Kruszące grzmotnięcie nie, bo nie planuję bić dużego damage'a. Wyniszczająca toksyna niby spoko, ale ja planuję grać na przetrwanie, więc defensywne natarcie biorę. Dobra, defensywne natarcie wzięte. W profilu na maga zamieniam to z precyzją. W profilu na wojownika również z precyzją. <coughs> Albo z psionicznym atakiem. A na magika zamienię... Mam dwie precyzje. Oj, oj, oj. Coś się popsuło. Nie. What the fuck. Okej, już jest dobrze. To jest na woja, teraz na maga. O, tak będzie. Dobra. Więc sety już zrobione. Jak wygląda moje HP? Wygląda na to, że mam na te profile po około 3 koło HP. No w miarę fajna wartość. 228 defa na wojownika nie jest to zbyt dużo niestety. Z drugiej strony jak dla woja zdejmę czarcie but, znaczy krzyż i założę pajęczy, on miał za mało luka. Więc nie, zostaję przy tych wartościach. Mało ataku, może zdolności mnie poratują. Co jeszcze mogę sobie wziąć? Jezus Maria, 12 mikstur mobilizacji. Ha, dobra, będę prowokował nimi. Może coś dadzą. Specjalne. 4 od razu. Kamień, runy i run magii nie mam. 3. Dobra. Mikstury leczące statusy, antidotum. Tak z 10. Krople do oczu, 2. No i dobra, i zostało mi 500 żetonów. Na co ja mogę to wykorzystać? Mogę polepszyć sobie ekwipunek, który mam do dupy, jednym słowem. Ale z drugiej strony, no tak patrząc, no musiałem kupować już. To może się nie opłacić. 50 speeda za... Może to będzie fajne? Nie, no zaryzykuję tak, okej. A niech się dzieje wola nieba.
Dobra, magik jest, wojownik też jest. Mogę podbijać jakieś poszczególne części ekwipunku, czyli na przykład... O, pajęczą zbroję mogę podbić, właśnie. Przeoczyłem pajęczą zbroję. Chciałem ulepszyć uzbrojenie, przetapianie. O, jeden speeda. Dobra, ale jak weszło teraz nisko, to następny będzie wysoko. Dobra, docelowy plus 3 i 4 speeda. Dobra. Jest. Więc na woja zaczyna się robić coraz bardziej przyzwoite eq. No maga. Na maga tutaj trochę... What the fuck? Myślałem, że już na maga mam więcej. Na maga to generalnie będzie mocno nastawione pod odbicie. Widać te defy. Many trochę mało mam, żeby się w to bawić, ale miejmy nadzieję, że się uda. Czekaj, czy ja mam? Nie, już myślałem, że popsułem profil na maga. Dobra. No i myślę, że z tej części to już tyle. Pokazałem mniej więcej, jak dobieram ekwipunek. Tu jeszcze będę w czasie walki za 480 żetonów coś dokupywał, ewentualnie mogę podbić ekwipunek. Czy mam coś, co dzielę na dwie klasy? Niby czarcie buty mógłbym spróbować. Średnio. Wytrylowa zbroja, jak pójdzie w defa, to się ulepszenie będzie kompletnie nieopłacalne. No miecz jeszcze podbiję. No, dużo nie zyskałem. Może zawsze coś. Gemy mam dobre, zdolności dobre, już chyba nic nie mogę więcej zrobić z nimi. Zobaczę, jakie są w ofercie, bo już pozapominałem trochę. Nagrywasz? Tak, nagrywam. Pozdrawiam cię, Sataniel. Czysty cios, wietrzny atak, wredna chmura. Nie, tu nie ma nic ciekawego dla mnie. No, więc w takim razie podsumowując, zostały z 450, 400, mając 415 żetonów. Mało osłon, mało run, dużo mobilizacji, które mi się nie przydadzą akurat w tej edycji. Mogłem popatrzeć na zdolki mimo wszystko przed walką. Może to by coś zmieniło. Zmieniłbym decyzję na coś innego. Ale ma ilość luka. Jedynie by jeszcze mogła mi zasugerować Gungnira. Ale Gungnirem już walczyłem parę edycji, to zdecydowałem się jednak tego nie robić. Dobra, o tym samym koniec tego nagrania i zapraszam już Państwa do nagrania z Króla Góry, już z samej areny. Ja dziękuję bardzo i do usłyszenia.